Cześć kochani, witajcie na moim kanale ponownie w to sobotnie przedpołudnie. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować takiego uroczego maluszka dla dziewczynki. Jest to album przeznaczony na pierwszy rok życia. Zanim sobie zaczniemy oglądać album, pokażę Wam, z jakich papierów powstał, ponieważ są to papiery, na które bardzo długo czekałam i które ciężko jest zdobyć. Zobaczcie, jakie piękne papiery. Hiszpańska marka papierów skrapowych Papers for You. W tej kolekcji dominują odcienie różowego, fioletu, niebieskiego. Prześliczna kolekcja z bardzo może nie bogatymi grafikami, ale mamy aż 12 papierów z grafikami, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dużo również mamy teł, także taka ciekawa kolekcja. Jest ona dostępna jedynie w formacie 15 na 15. To znaczy raczej była, bo już chyba kupiłam ostatnią. <laughs> Niestety nie jest właśnie w tej dużej wersji dostępna, stąd też albumik, który z niej powstał, no nie mógł być zbyt duży. I jest to taki przyjemny format. Mój album ma wymiary 17 na 17, a karty w środku 15 na 15. Zaczniemy sobie od tego również, że użyłam do wykonania tego albumu nowej okleiny na okładkę. Jak widzicie, taka w groszki, w kropeczki, różowa okleina od Craft O'Clock. Jest to okleina papierowa, taka śliska, satynowana. Bardzo przyjemna, taka bardzo przyjemna w dotyku. Fajna, naprawdę. Tutaj na okładkę już też nie decydowałam się dawać jakiś ozdób, mamy tylko tekturkę. Tekturkę taką w wersji jakby 3D. Mam nadzieję, że to widać, ona jest taka grubsza. Fajnie mi tutaj pasowała. A jak tu widzicie, zostawiłam po prostu tą okleinę, żeby była widoczna. No i tutaj z tyłu tylko moje logo. Album zawiera 4 karty. Nie jest bardzo rozbudowany ze względu na to, że miałam do dyspozycji tylko jedną małą kolekcję. Mamy również wstążkę tutaj z napisem It's a girl, czyli to dziewczynka. Przejdziemy sobie do oglądania już środka albumu. Pokażę Wam najpierw taki może po całości widok, jak to wygląda. No po rozłożeniu ten album wcale nie jest taki mały. Jest przeznaczony wyłącznie na zdjęcia w formacie 9 na 13. I pokażę Wam, co mamy tutaj po kolei. Mój pierwszy roczek. Tak jak wspominałam, album przeznaczony na zdjęcia z 12 pierwszych miesięcy życia. I na samym początku mamy metryczkę z podstawowymi danymi naszego maluszka, imię, data, miejsce urodzenia, waga i wzrost. Tu z tyłu jeszcze też można sobie wkleić zdjęcie, coś zapisać.
Taka metryczka, która jest tutaj, trzyma się na magnesie i dodatkowo przytrzymuje zdjęcia, które możemy wkleić tutaj do tej książeczki pod tym belly bandem. Cyfra 1, czyli pierwszy miesiąc. I tutaj zdjęcia 9 na 13. Można oczywiście włożyć sobie więcej zdjęć tutaj. Będą się one dobrze trzymać, bo tutaj mamy magnesik. W napisie również występują, w albumie, przepraszam, występują również napisy, które w zasadzie większość sama tworzyłam. Kolejna strona, kolejny miesiąc życia, drugi. Mamy zapięcie za pomocą tego kółeczka na magnes. I tu mamy już ukryte klapki. Dodatkowo na tej stronie możemy sobie włożyć zdjęcia luzem, wkładając je tutaj pod ten paseczek. Czasami jest tak, że tych zdjęć na przykład mamy więcej, chcemy je również umieścić w albumie, to tutaj można wykorzystywać śmiało takie miejsca. No i całość będzie też fajnie się trzymać, bo tutaj będzie trzymał magnes. Kolejna strona, tu mamy 2 miesiące, trzeci i czwarty. I tu już klasyczna dolna kieszeń z matami na zdjęcia. Jak widzicie, mam 3 maty, można tu wkleić 6 zdjęć. Można również włożyć zdjęcia luzem do tej kieszeni. Mamy tu 2 miesiące, więc zdjęć pewnie będzie troszkę więcej. Kolejna strona, tutaj też mamy 2 miesiące, piąty i szósty, szybko rosnę. I tu mamy na początek mamy klapeczki, które otwierają nam się na wszystkie strony. O, i moja ulubiona grafika z tej kolekcji, ta słodziutka myszka tutaj obok z wazonem z kwiatami. Jeżeli na przykład tak jak ja nie chcielibyście sobie zakryć tej właśnie myszki, możecie dociąć sobie tutaj zdjęcie i takie lekko przycięte zdjęcie tutaj sobie wkleić obok. W ten sposób oszczędzicie myszkę. <laughs> Oczywiście można również wkleić zdjęcie dowolnie, no tak jak po prostu Wam się będzie podobało. Ja najczęściej jak właśnie są w papierach takie grafiki, to staram się docinać nieco zdjęcia po to, żeby było i wyeksponowane piękne zdjęcie, ale żeby jednak zachować fajną grafikę. Kolejny miesiąc, siódmy. Mamy też takie, i jak widzicie tutaj na stronach się pojawiają wycięte elementy, ale to już z wykrojników. I jako dodatkowa ozdoba tutaj mamy już wklejoną na stałe książeczkę na siódmy miesiąc. I tu sobie wyklejamy 4 zdjęciami.
Kolejny miesiąc ósmy, sama słodycz. Tutaj mamy takie rozwiązanie strony za pomocą sznureczka ćwieków. I tu również taka moja porada dla Was, jeżeli na przykład nie chcecie wklejać tutaj zdjęć i jednocześnie przykrywać tym razem tych króliczków, to możecie po prostu włożyć sobie zdjęcia tutaj. One Wam się będą trzymać, bo tu jest wiązanie na sznureczek, więc to Wam się będzie trzymało w środku. Dzięki temu będzie też ta grafika widoczna. Oczywiście można wklejać tutaj też do środka zdjęcia. Każdy, kto ma taki skrapowy album, to po prostu w nim rządzi. Robi po swojemu, tak żeby jemu się podobało. Ja Wam mówię, jak to u mnie wygląda. Kolejne miesiące życia, 9 i 10. Tutaj mamy wodospad zawiązywany na wstążkę. No i tu oczywiście sobie wyklejamy zdjęciami, najlepiej podwójnie, bo tu mamy też 2 miesiące. Tutaj też jeszcze się zmieści takie zdjęcie. Także można wykorzystywać takie dodatkowe miejsca i sobie wklejać zdjęcia. Oczywiście pamiętajcie o tym, że wszystkie takie wykończenia wstążek są opalone, także nie musicie się martwić, że Wam się postrzępią. Śmiało to można zawiązywać, nic się z tym nie będzie działo. Przedostatnia już strona w naszym albumie, 11 miesiąc życia. Mamy takie urocze listki, które się tutaj przytulają. I tu mamy poziomy belly band, no oczywiście z matami na zdjęcia. Tutaj też dodałam magnes po to, żeby w albumie nic nie latało. I oczywiście większa ilość zdjęć tutaj też wejdzie. No i przechodzimy już do 12 miesiąca, więc nasza kruszyna ma już roczek. Świetna zabawa, podpis, wiązanie po raz kolejny na sznureczek. Tutaj oczywiście miejsce na kolejne zdjęcia. No a tutaj maty na zdjęcia, dwie maty, oczywiście do kieszeni pamiętajcie, że zwykle mieści się więcej, także możecie tutaj śmiało sobie dołożyć. Te zdjęcia oczywiście można wkładać tak, ale można też wkładać tak. Tu pełna dowolność. No i zawiązujemy sobie całość. O. No jeszcze Wam pokażę tutaj tą grafikę, też bardzo fajną. Piękne chwile dzieciństwa. Przeurocze są te grafiki. Teraz Wam pokażę tak skrótowo ten album, jak on się prezentuje.
Karty nie są może mocno rozbudowane, ale myślę, że rozwiązania są ciekawe, są fajne. Napiszcie oczywiście mi, co myślicie, jak Wam też się podoba ta groszkowa okładka, czy jest fajna taka w kropeczki. Ja mam, powiem Wam, do niej taki szczególny sentyment. Ci z Was, którzy znają tą historię, to wiedzą, że właśnie pierwszy album, jaki dostałam na prezent, to właśnie był w tej okleinie i bardzo, bardzo mi się podobała, ale sądziłam, że jest trudna w pracy, ale tym razem, jak zobaczyłam tą kolekcję, to pomyślałam właśnie, że może nie tym razem lniane płótno, a spróbujemy właśnie coś takiego i jestem bardzo zadowolona z efektu, jak to wyszło. Też jest to fajnie się trzyma to w ręce, to jest takie, tak jak wspominałam, troszeczkę takie śliskie, ale bardzo fajne. No i taki powstał sobie albumik. Na koniec Wam powiem, że ten albumik szuka właśnie swojej właścicielki. Także jeśli jakaś księżniczka się urodziła, jest już na pokładzie albo jest w drodze, to serdecznie zapraszam rodziców do zakupu. Oczywiście znajdziecie wszystkie szczegóły do mnie, kontakt do mnie w opisie do tego filmiku. Będzie również tam informacja o tym, ile album mieści zdjęć, bo no to jest świeżaczek, jeszcze nie zdążyłam policzyć tych miejsc. Także w opisie do filmiku to znajdziecie. Pochwalę się jeszcze jedną rzeczą. Udało mi się również zakupić dwie inne kolekcje, też z tej właśnie hiszpańskiej marki papierów. Też będą to dziewczęce albumy i też będą takie słodkie. <laughs> Także to są moje ulubione, naprawdę ulubione prace, takie albumy, a robię naprawdę z ogromnym sercem i sama nie wiem, kiedy po prostu powstają takie właśnie <laughs> słodziaki, ale bardzo, bardzo przyjemnie się je robi. Mam nadzieję, że Wam przyjemnie się je ogląda, a jeżeli komuś podoba się taki albumik na tyle, żeby go kupić, to serdecznie zapraszam. Znajdziecie mnie również w serwisie Artyferia, gdzie staram się na bieżąco aktualizować wszystkie moje dostępne prace. Na dzisiaj to wszystko. Słyszymy się za kolejne 2 tygodnie. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę miłej soboty. Do usłyszenia niedługo. Pa, pa!